Zapraszam wszystkie drogie panie na kolejny odcinek W szpilkach za kierownicą. Jesteśmy na ostatnim stoisku z czterokołowcami, ale tak naprawdę dwa w jednym mamy, bo minicar to mikrokary i LIGIER, które znacie z testu JS50. Co się zmieniło od tamtego czasu, kiedy testowaliśmy JS-a?
Przede wszystkim w tym roku został zaprezentowany nowy model JS50 w wersji L, czyli przedłużonej. Jest o 20 cm większy. Samochód ma nowy design wnętrza, ma nową deskę rozdzielczą, parę drobnych elementów, przetłoczeń zderzaków, tylnej klapy, w związku z czym jest samochodem jeszcze większym niż był do tej pory i jeszcze bardziej urodziwym w środku.
A co z tymi poduszkami powietrznymi?
Poduszka powietrzna w tej chwili występuje u nas jako opcja. Można sobie ją zamówić w momencie zakupu samochodu za dodatkową opłatą.
Czyli 14-latek jeszcze bardziej bezpieczny.
No zdecydowanie tak. Bezpieczeństwo to jest coś, co przyświeca firmie LIGIER i MICROCAR od samego początku, dlatego nasze samochody są wyposażone w specjalne, wzmocnione klatki, jeśli chodzi o samą ramę samochodu, plus możliwość zamontowania poduszki powietrznej, plus 4 hamulce tarczowe, które mają spowodować właśnie to, że nasze samochody są bezpieczniejsze. No i trzeba tutaj powiedzieć, że nasze samochody w odróżnieniu do innych tego typu pojazdów przechodzą testy zderzeniowe, tak zwane crash testy z prędkości 45 na godzinę, czyli tyle, ile de facto osiągają na drogach.
A widzę, że design mikrocara też zdecydowanie się zmienił.
Tak, marka MICROCAR zaprezentowała, co można Państwo zobaczyć na naszym stoisku, nowy model, już trzecią generację modelu MGO, MGO 3. Mamy go tutaj w tej chwili na targach, można go sobie zobaczyć. Samochód też urósł, jest zdecydowanie w porównaniu do modelu Due większy, ma większy bagażnik. Klapa bagażnika zeszła bardzo nisko, co ułatwia załadunek materiałów i załadunek jakichś bagaży do samochodu. Bardzo się podoba, muszę powiedzieć. Zresztą akurat ten egzemplarz, chociaż dopiero dzisiaj pierwszy dzień targów, został właśnie sprzedany.
To gratulujemy, bo powiem, że jest piękny, naprawdę. Ten obniżony bagażnik, tak się zastanawiam, 14-latek raczej rzadko jeździ na zakupy, raczej rzadko jeździ ze zwierzętami, więc...
Ale 14-latek, musimy pamiętać, że te samochody nie tylko dedykowane są dla 14-latków. Kupują je też czasami osoby dorosłe, starsze, które na przykład z targu czy sklepu chcą sobie przewieźć jakieś zakupy. Natomiast 14-latek to też osoba, która jeździ na zajęcia pozalekcyjne, wozi gitarę, wozi rakiety tenisowe, tak? Czy piłki, czy torbę z ubraniami na zajęcia pozalekcyjne i wtedy taki załadunek jest zdecydowanie łatwiejszy.
A czy MICROCAR ma tak jak LIGIER zamontowane czujniki cofania bądź kamery cofania?
Tak, to jest kwestia doboru wyposażenia samego samochodu. Możemy tutaj wystartować od samochodu, który nie będzie miał w sobie nic oprócz kół i kierownicy, a potem doposażać go ewentualnie w to, co nas najbardziej interesuje. Mogą to być same czujniki, może być to czujnik z kamerą cofania. Wszystko jest jakby dla klienta.
Czy to są pojazdy, które u Was można tylko kupić, czy można jeszcze coś innego?
Znaczy, no, generalnie jesteśmy jakby importerem na Polskę i naszym <laughs> zamiarem jest sprzedaż samochodów, aczkolwiek promujemy też taki sposób zakupu, który można by w skrócie nazwać wynajem samochodu i w tym momencie dla 14-latka na 4 lata można taki samochód wynająć, płacąc sobie comiesięczną ratę. Po 4 latach ten samochód oddaje się do salonu.
Dobrze, a teraz jeszcze takie podstawowe pytanie dla mamusi. Ile miesięcznie będzie musiała zainwestować w paliwo, żeby dziecko dojechało do szkoły i z powrotem? Zakładając, że powiedzmy ma do 10 km do szkoły.
Znaczy tutaj musimy powiedzieć, że nasze samochody, ponieważ są de facto mają stanowić alternatywę dla motorowerów, dla skuterów, w związku z czym nie mogą palić więcej niż taki przeciętny skuter czy motorower. Nasze samochody z silnikami DCI mają spalanie na poziomie 2,5 litra na 100 km, w związku z czym oszczędności są jasne i widoczne, tak, że ten dojazd codziennie po 10 km, jeżeli samochód pali 2,5 litra na 100 km, no jest oczywisty.
Dziękujemy bardzo i oczekujemy mikrocara MGO w testach. Do zobaczenia.